Gdy wróciłam do portu, zaczepiła mnie latarniczka. Mamrotała coś o możliwości wyboru. Myślę, że ona coś ukrywa przede mną, ale jeszcze nie wiem, co to może być. Nie przejęłam się tym zbytnio, bo byłam zbyt zmęczona, żeby o tym myśleć. Poszłam spać. Następnego dnia rano wyruszyłam do kolekcjonera przekazać mu naszyjnik. Obdarował mnie kolejną magiczną mocą. Zastanawiam się, czy to nie jest jakaś klątwa, czy korzystanie z tych wszystkich przywilejów, które mi tutaj nadaje, nie sprowadzą mnie na złą ścieżkę. Mam coraz większe obawy co do tego jegomościa. Coś mi nie daje spokoju. Nie da się jednak ukryć, że te jego magiczne sztuczki naprawdę są bardzo przydatne. Z taką mocą to w mig złapię wszystkie okazy, jakie tutaj występują. Następnego dnia udałam się jak zwykle na połowy i ku mojemu zaskoczeniu w obozie, który jeszcze jakiś czas temu był pusty, znajdował się pewien człowiek. Jak się okazało, był to były burmistrz miasteczka. Naprawdę dzieją się tutaj coraz dziwniejsze rzeczy. Mówił, że powinnam wyrzucić jakąś księgę, tylko że ja nie mam żadnej księgi. Pomylił mnie w ogóle z jakąś inną osobą, bo twierdził, że to byłam ja. No, ale skąd on w ogóle mógł mnie znać? Przecież mnie tutaj nigdy wcześniej nie było. Zaczęły mnie jednak bardzo zastanawiać jego słowa. Kim jest osoba, z którą mnie pomylił i o jakiej księdze mówił? Właściwie to przyszło mi do głowy, że chyba chodziło mu o kolekcjonera. On przecież ma tą magiczną księgę, z której wypluwa te swoje zaklęcia, którymi właściwie mnie obdarowuje. Przy okazji, będąc w porcie, podpytałam latarniczkę, czy wie coś może o tej księdze, o której mówił ten stary burmistrz. Ale jej odpowiedź wprowadziła mnie w jeszcze większą konsternację. Totalnie nie wiem, co się tutaj dzieje. Tego dnia postanowiłam złapać kraby, które są mi potrzebne do tego dziwnego ołtarza. Myślę, że znajdę tam coś, co pomoże mi rozpalić latarnię, o które prosił ten dziwny fanatyk.
Jedno z trzech miejsc zaliczone. Mogę sobie odznaczyć na mapie. Ostatnio odnoszę wrażenie, że coraz częściej prześladują mnie wielkie morskie stworzenia. Gdy udało mi się złapać wszystkie potrzebne stworzenia do tego, aby odnaleźć płomienie, udałam się do latarni, aby je rozpalić. Nie było w sumie to jakieś trudne. W dwóch pierwszych przypadkach zagadka była dość prosta. Kraby, a przy drugiej ołtarzu była jakaś płaszczka i jeszcze jakaś tam inna ryba. Przy trzecim ołtarzu miałam małą zagwozdkę, ale ostatecznie okazało się, że ryby są dowolne. Wystarczyło ułożyć tam dwie zmutowane ryby i gotowe. Mam płomienie. Także uzupełniam teraz latarnię, a raczej je podpalam i mam nadzieję, że fanatyk będzie zadowolony. Szaleniec spalił się żywcem, ale chyba ta śmierć nie przysporzyła mu bólu. Za to w jego zgliszczach znalazłam zegarek. To ostatni artefakt, którego poszukuje kolekcjoner. No to cóż, chyba czas mu go dostarczyć, chociaż sama nie wiem. Burmistrz, jak widać, strasznie się o mnie martwi. Skąd ta troska? Dzień sto trzydziesty dziewiąty. Postanowiłam popłynąć do kolekcjonera i nieco go trochę podpytać, zanim oddam mu zegarek. Coś ewidentnie mi w nim nie pasuje, ale nie wiem do końca co.
Nie mogłam uwierzyć w to, co się stało. Kolekcjonerem byłam ja. To moje odbicie w lustrze. To ja robiłam te wszystkie dziwne rzeczy z tą księgą. To mną zawładnęła. Nie mogę w to uwierzyć. Jak, jak to w ogóle, jak to w ogóle jest możliwe? Nie wiem, co robić. Być może latarniczka mi pomoże. Przez cały czas rozmawiałam sama ze sobą. A może to ta księga mną zawładnęła? Nie wiem. Tak czy inaczej muszę coś z tym zrobić.